Już dwie osoby, tak BTW. Wbijaj na max 4 na grupie kanał głosowy. I trzeba tu tempotę jakoś wyproszyć, wypatroszyć.
No. Dawaj na to niżej.
Czy wy? O jest, dobra, jakiś fajny gracz. No nie, dobra. Jakiś.
Dawaj na to niżej. Max 4.
Też wejdę, zobaczę co.
Nie wy.
Mi się wydaje, że to jest kamer.
Idź na kanał głosowy Max 4, dobra.
Idź na te drugie max 4.
Dobra, dobra, dobra.
Jezu, ten też dołączy.
Dobra! Ja robię śmietankę, ja cię dodaję i robię grupę, wiesz?
No dobra.
Będę was wszystkich dodawał, wiesz, tak normalnie. Będą bronie 106 i 130, jakby co. Wysłałem ci zaproszenie.
On mi cały czas pisze, że mnie oskamujesz.
No, ten typ, zobacz sobie, co pisał na trade craftingi, na ludzi.
O.
Najpierw.
Właśnie pisz, ja widziałem.
A po drugie weź go wymutuj, bo to taka tempota ostra. Ja proszę admina, aby go zbanował albo ten wywalił, bo zajmuje nam zasrane miejsce.
Dobra, już cię przyjęłam.
Dobra, no to ja cię zapraszam na jakąś grupkę, o Jezu. No to se miej dowód. No siema.
Dobra.